Oj, oj, oj. Co tu się jest?
To kolejne zderzenie chyba z...
Ale to też jest taki, aha, to jest na przyspieszeniu.
Tak, kolejne zderzenie.
I tu zobaczmy właśnie, znowu jest ten zderzak. I znowu ten zderzak chyba nie zadziałał tak, jak, jak powinien zadziałać. Chyba że nie do takich szybkości. Znowu jest ten zjazd wzięty między koła, tak?
Bardzo szybka akcja, więc tak naprawdę nawet nie widać, co dokładnie się stało. No, uderzenie ewidentne w ten właśnie, jak mówisz, zderzak
No a teraz jest już spowolnione, tylko ja...
ochronny przy, przy, przy barierach.
Tylko szkoda, że to jest y, przyspieszony ten obrazek. Nie widzimy dokładnie tego, co...
No więc też albo, albo po prostu kierowca się zagapił, albo e, no, też w ostatniej chwili chciał skręcić i
Albo zasnął.
albo zasnął.
Albo zasnął, albo pisał es em es a.